Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, który będzie zupełnie inny niż pozostałe, ponieważ będzie tutaj unboxing, tutorial, recenzja, no i jakiś tam gameplay. Przepraszam jeszcze za taką długą przerwę w nagrywaniu, ale pewne sytuacje w moim życiu to spowodowały, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Easy go.
Ok, witajcie w części unboxingowej tego odcinka. Chciałbym nadmienić od razu, że wszystkie gadżety, które tutaj pokażę, są chińskie i są z chińskiej strony Wix i linki do nich wszystkie macie w opisie, gdyby ktoś chciał sobie owy któryś z nich zakupić. A więc bez przedłużania zaczynajmy. Pierwszym gadżetem jest Mouse and Keyboard Converter. Nazywa się Mix Pro. No i jest chiński, no. Opakowanie wygląda w ten sposób. Mamy tutaj kod kreskowy, powiadomienie, że da się łączyć z Bluetooth. To nie wiem, co to jest. Android i iOS, Mouse and Keyboard Converter, chińskie napisy. Tu mamy parametry, model, no i takie inne rzeczy. A więc zobaczmy, co jest w środku. Ok, mamy tutaj podstawkę pod nasz telefon, która jest regulowana. To jest całkiem spoko. Ma 76 stopni, 68 stopni i 60 stopni. Nie widać tego na kamerze. Kurde, o, było przez chwilę. No nic. Ale gdyby komuś to było jeszcze za dużo, no to można jeszcze tutaj o ostatni tak jakby blokadę. I jest wtedy wygodniej. W sensie dla mnie. Druga rzecz to jest kabel USB z przejściówką typu C. Mamy typ C. No i trzecia, sam nasz konwerter, który jest całkiem malutki, spoko wygląda. Ma przycisk włączania, wyłączania, dwa wejścia USB na klawiaturę i na myszkę, trzecie wejście USB na podłączenie naszego telefonu, no i wejście typu C, aby podłączyć do gniazdka, ponieważ potrzebuje zasilania, aby mógł działać. Były tu jeszcze dwie instrukcje i wyglądały identycznie. Były napisane po chińsku, więc nie dało się nic z nich zrozumieć. Wyjaśniały tylko, co oznaczają dane miejsca na konwerterze i powiedziały, że potrzebna jest aplikacja do obsługi tego. I nigdzie nie ma jej załączonej. Ani ten, ani ten kod QR nie działa, ani to, ani na tych instrukcjach nic nie było o tym napisane, a było napisane, że potrzeba. Ja znalazłem co prawda tę aplikację i pokażę Wam, jak ją obsługiwać, ale to jest naprawdę wielki minus ode mnie za to, że nie podali tej aplikacji w tych instrukcjach, więc je po prostu wyrzuciłem, bo nie były potrzebne. Ok, lecimy dalej. Drugim gadżetem jest myszka z firmy Bloodcat. No jest to gamingowa myszka, która ma oświetlenie LED.
Ma zmienne DPI. No, z tyłu pudełka mamy jakieś tam takie napisy, też właśnie parametry. No, pudełko przyjechało w takim słabym stanie. Jest za to, no, minusik. Zobaczmy, co jest w środku. Ok, myszka wygląda w ten sposób, zapakowana w folijkę. Kabelek jest zwinięty tym takim metalowym czymś, nie wiem, jak to się nazywa, takim, no wiecie, do związywania kabli. Rozplątujemy sobie to wszystko. Ok, myszka prezentuje się w ten sposób. Wyostrzymy. O. Tak, przyłożę do mikrofonu, żeby było słychać. To tak brzmią kliknięcia, a jeszcze tak brzmi scroll. Tak brzmi scroll. No i podłączam do prądu i zobaczymy, jak świeci. Bang. Myszka prezentuje się w ten sposób już świecąca. No, ładne kolorki. Podświetlenie mamy w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu. No i na scrollu. W nocy jest to fajnie widać, a więc zaraz zgasimy światło i zobaczymy, jak to działa. Jeszcze chciałbym przeprosić za tą moją rękę, no ale tu potrzeba zrobić cięcie, a nieładnie by to wyglądało, gdybym robił tam cięcie i takie przełożyłby ekran. A więc <laughs> gasimy światło. Nie jest u mnie jeszcze wystarczająco ciemno, żeby zobaczyć pełny efekt, ale jak się zrobi już ciemno, że będzie noc, to dogram jeszcze taki klip, gdzie będzie mega ciemno, że będzie widać same kolory. Zmieniają się one dosyć płynnie, fajnie to wygląda. Zasłonię palcem to, żeby nie było w kamerę tak bardzo. No i w sumie w ręce leży też nieźle. Spoko. Myślę, wydaje mi się, że będzie bardzo spoko. A więc lecimy dalej. Trzeci gadżet jest to klawiatura, też LEDowa, jednoręczna. No bo nie potrzebowałem większej, a bardzo mi się spodobała taka jednoręczna klawiatura. Pudełko, no tak samo jak w przypadku myszki, nie jest dobrze. Nie było dobrze traktowane podczas transportu. No dobra, ale prezentuje się tak. Mamy tutaj tak jakby główną stronę. Mamy chiński napis Single Handle Gaming Keyboard. Ok. Z tyłu mamy jakieś takie też chińskie znaczki, nie wiem, co one oznaczają. I zaznaczenie, że to jest jakiś tam typ. No i nic więcej chyba nie ma. No dobra, to rozpakowujemy.
O, jakiś papierek. Też po chińsku wszystko. A, i zapomniałem powiedzieć, że w myszce w pudełku znalazłem też taki papierek. Ale tu są same parametry. Ok, tak samo jak w przypadku myszki mamy zapakowane w folię. I tak, jest jeszcze ten taki metalowy sznureczek na kablu. Prezentuje się w ten sposób, nie włączona. O, tu jeszcze mamy jakiś ten. O, zobaczcie. O, nie zobaczycie, bo kurde, jak zwykle musi mi kamera szwankować w najmniej odpowiednim momencie. O, jest. To też jest ta sama firma. Bloodcat, nie zwróciłem na to uwagę, jak zamawiałem. Ok, jest tu folika taka ochronna. Dobra, ściągnijmy ją sobie. No i prezentuje się całkiem spoko, to wyrzucę sobie na bok. A więc tak brzmią klawisze. No i gasimy światło. No i tak jak mówiłem, u mnie jest jasno i efekt taki w ciemnym, pełnym dogram potem. A więc teraz krótko o funkcjach. Mamy przycisk FN i pod przyciskami F3, F4, F5, 5 i 6 mamy takie przyciski specjalne. Pierwszy, słoneczko, w którym mamy cyferkę 8, symbolizuje zmiany wszystkich w sensie zmiany wszystkich LEDów na jeden konkretny kolor. Czyli wciskamy FN i ten, to będziemy mieli jeden kolor. I jest jeszcze ostatni tryb, o taki właśnie. Tego szukałem, że mamy tutaj kolorowe, ale że stoi. Drugi mamy tak jakby falę i tak jakby zmianę kierunku. Jak wciśniemy FN i ten przycisk, znowu kolory zaczną nam falować. Mamy jeszcze drugi tryb pod tym przyciskiem. Zobaczcie, jak one teraz płynnie nam przechodzą. Ale jak wciśniemy jeszcze raz, to będzie tak jakby się przesuwało. Tak jakby z lagiem jakimś. No i przechodzi w ten sposób. Kolejny to jest słoneczko i X, który wyłącza nam te kolory. I nie świeci się klawiatura. I jak wciśniemy go jeszcze raz, to znowu się zaczyna świecić. Świecić, przepraszam. Dalej mamy pod piątką mamy tak jakby znaczek play i plus, co oznacza przyspieszenie zmiany kolorów. Zmienimy sobie na ten taki płynniejszy. Widzicie? Teraz robi się szybko. No i pod szóstką mamy play minus, no chyba nie muszę tłumaczyć. To zwalnia nam po prostu. Okej, no to teraz bierzemy się do drugiej części, czyli podłączę to wszystko i lecimy z tutorialem, jak to wszystko łączyć do konwertera i do telefonu.
Ok, u mnie zrobiło się już ciemno, więc podłączyłem myszkę i klawiaturkę i teraz przelecimy szybko wszystkie opcje klawiaturki.
No i teraz myszka. Poczekamy, aż zmieni się kolor. No i teraz już lecimy z tym tutorialem.
Ok, pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, to oczywiście zainstalować tą aplikację Geekgamer. Jest ona niezbędna, ponieważ dzięki niej możemy mapować sobie przyciski, w sensie ustawić sobie, który przycisk ma odpowiadać w jakim miejscu. Więc jest ona niezbędna. Drugim krokiem, jaki musimy zrobić, to wejść w nasze Bluetooth, włączyć je i połączyć się z Mix Android 2a. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w przypadku iOS-a, ale pewnie będzie Mix iOS 2a. Po prostu to jest, musimy się połączyć z konwerterem, o tak powiem. I gdy to już zrobimy, wchodzimy sobie w naszą aplikację Geekgamer. Musimy kliknąć Add Game. Dodajemy sobie grę, którą chcemy. Standoff2 w moim przypadku. I musimy sobie teraz włączyć chyba... Nie, Direct Mode. I musimy sobie włączyć to Direct Play Mode. Nie Mapping Mode, bo on nie działa, ale ten Direct Play. I po czym klikamy po prostu Enter. Ok, gdy jesteśmy już w grze, w lewym rogu górnym powinno nam się pojawić coś takiego. Tak jakby symbol tej gry Geekgamer. To jest właśnie nasze tak jakby menu opcji. Widzicie? Pojawia nam się takie coś. Teraz musimy sobie stworzyć szybko lobby. Zrobicie prywatne. No i tam bierzecie sobie co tam chcecie, jaką mapę i gracie. Ponieważ no, musimy jakoś sobie ustawić to wszystko. A, i jeszcze wspomnę, że może Wam się pojawić coś takiego na początku. Czekajcie chwilkę. O. Dobra, nie, mi teraz się nie pojawia, nie wiem dlaczego, ale może Wam się pojawić coś takiego, że będziecie mieli kursor, nie będzie Wam ruszało, tylko będziecie mieli kursor i to jest spowodowane tym, że musicie po prostu kliknąć scrolla, bo wtedy to jest tak jakby mode, przełączy Wam się i wtedy jak klikniecie scrolla, już będzie wszystko normalnie. Ok, ja teraz zrobię szybko cięcie, poustawiam sobie tutaj mniej więcej, jak te przyciski mają wyglądać i potem Wam pokażę, jak to wszystko edytować.
Ok, jestem już z powrotem. Moje przyciski wyglądają tak. Klikamy tutaj Change i tu mamy teraz takie menu opcji. Ja przestawię sobie jeszcze niżej troszkę. I jak chcemy dodać jakiś przycisk, musimy przytrzymać na ekran i zrobi nam się coś takiego. Klikamy na to. A, i musimy teraz... Co to ma robić? Musimy kliknąć albo na klawiaturze, albo na myszce. Załóżmy, że ja chcę T. Widzicie? I kliknąłem T i potem pojawił mi się coś takiego. I teraz jak to kliknę, mogę to edytować, w jaki sposób to ma być. No i tego wam nie pokażę całego, no zobaczcie, sporo tego jest, to musicie sami sobie ogarnąć, ale to nie jest wcale takie trudne. Jak chcemy skasować, to po prostu trzymamy palcem i przyjeżdżamy na kasuj. U mnie to wygląda w ten sposób. Już zaraz wam wytłumaczę. Tu mam WASD. To się robi w ten sposób, że przytrzymujesz, klikasz W. No mnie teraz nie działa, bo już zużyłem to. I będzie tam pisało wam, że czy chcesz wybrać to jako tam przycisk W, czy jako WASD. No i trzeba kliknąć WASD. Wtedy zrobię wam coś takiego. O ten przycisk taki jakby... Oj. To mi się kliknęło przez przypadek. O, nie mogę zabrać. O. O ten przycisk, o tutaj. To jest od ruszania po prostu, że jak przytrzymamy sobie coś takiego i musimy ruszyć myszką. Bo to będzie nam po prostu obracało ekran. No i tu po prostu nam obraca ekran, tak jak wiecie o co chodzi. Tutaj mamy lewy, tu mamy strzał. Tab to mamy pokazanie tabeli. Shift, lewy shift, no to mamy kucnięcie. No i spacja mamy skok. No i chyba tylko tyle mam. No i Q wyrzucenie broni. No dobra. Zobaczmy. Cancel, to ja nic nie będę tutaj zmieniał na razie. Weźmy sobie. I widzicie, możemy się ruszać. O, coś mi myszki nie załapało. Oho. Zobaczcie, tutaj działa mi wszystko ten. A mi myszki nie załapało. A czemu? Zaraz jeszcze raz odłączę. I podłączę. Oho, co się stało?
Dobra, to nieważne, co się stało. Dzięki za oglądanie, wyczekujcie drugiej części, ponieważ tam już będzie rozgrywka z tymi wszystkimi ustawieniami porobionymi dokładnie. No i będzie tak, że połowę zagram z klawiaturą i połowę zagram bez i zobaczymy, gdzie będzie lepiej. A więc do zobaczenia.